Direct Beats dot com.
Łapię pilot i zarzucam z niechęcią pudło. Patrząc w ekran, czuję się, jakbym patrzył w lustro. Trudno, przyznaję się dziś do błędu. Wstaję sam na przejściu, rozum mówi: przejdź już. Nie chcę, nie mogę, nie wiem, wolę tu zostać często. Zamiast o ważnych sprawach wolę gadać o błahostkach. O tak, z okna, kiedy patrzę, widzę, że ktoś urządził sobie przystanek na klatce. Chciałbym jak oni znaleźć chwilę dla siebie, klasycznie stąd odpłynąć, chociaż w sumie nie wiem, czy to dobry plan. Czy bym wracać chciał, czy bym nie był sam, czy w ogóle kogoś bym tam miał. Temat godny poświęcenia, choćby paru minut. Z muzyką w tle siadam przy oknie, gdzieś z tyłu. Patrzę, co mi oferuje niebo pełne gwiazd. Jest tylko jedna wada, znów przyszedłem sam.
When I fall asleep, I feel you with me. When I fall asleep, I feel you with me. When I fall asleep, I feel you with me. Till I fall asleep and you are with me.
Kolejny dzień, wstaje, gwiazd długo już nie ma. Pilot leży gdzieś daleko, ale czy to coś zmienia? Zakładam buty i idę się przejść, pokonując kilometry. Myślę, czego ty w ogóle chcesz od życia? Sam nie wiem, od ciebie byś przestała być tylko marzeniem, a skróty do chwil życia spędzonych na scenie pojawią się na pulpicie, czyli na niebieskim niebie. Już któryś raz gwiazdy leniwie spadają z góry. Dla mnie, za ciebie, za świat, za zburzone mury. Za to wszystko teraz z tobą uniosę toast. Siedząc obok siebie zaśpiewamy razem sto lat. Będzie nam miło jak nigdy, będzie nam ciepło jak nigdy. Nie możemy uciec, znamy się jak nikt inny. Gwiazdy mówią, że nie uciekniemy nigdy.